Udało mi się w końcu przeprowadzić Pheidole megacephala do Manicji. Aktualnie jestem na etapie dostosowywania mojej kolonii do tego formikarium. W sensie kolonia po prostu przerabiając transport, no troszkę się zredukowała. To jest klasyczek, jeżeli chodzi o Pheidole. Przynajmniej jeżeli przeprowadzaliście kiedykolwiek Pheidole megacephala do jakiegokolwiek formikarium, czy to od łówki, od innych hodowców, no to zawsze wiąże się to z redukcją, dlatego warto pilnować, żebyście mieli potomstwo, no bo wtedy ta redukcja przechodzi naturalnie, no i kolejne pokolenia już się dostosowują do tego formikarium. No zawsze z czymś takim się spotykałem, jak hodowałem Pheidole, że no nie wiem, jest taka zasada, że one lubią sobie czasami po prostu pójść do Walhalli w większej ilości, kiedy zmieniamy im formikarium i nieważne, czy te zmiany są lepsze, czy też gorsze, w sensie czy kolonię będziecie bardzo pieścić, czy też nie, no to sam chyba proces przeprowadzki powoduje zużycie jakichś zasobów w robotnicach, który powoduje, że szybciej idą do Walhalli. No taka jest moja przynajmniej teoria. Ewentualnie jeżeli wy macie jakieś odpowiedzi na moje tutaj zagadnienie, no to możecie napisać to w komentarzach. No i moja kolonia Pheidole megacephala po już tej redukcji zaczęła w końcu się odbudowywać i obecnie okupuje sobie probóweczkę. Cała probóweczka jest wypełniona mrówkami oraz potomstwem, no i troszkę pewnie jest na dole, takie wiecie, dla mnie niewidoczne. Sama część gniazdowa na ten moment jest zasyfiona, czyli klasyczek u Pheidole. Tym bardziej, że to gniazdo jest troszkę wyższe, bo jest dostosowane i do małych mrówek, i do dużych, no co powoduje, że te mniejsze niechętnie będą siedzieć właśnie w takim miejscu, a bardziej będą siedzieć Wam właśnie w takiej probówce. Chcę trochę zawalczyć z tym i na giełdzie w Poznaniu, czyli na Exotic Festie, którym będziecie mogli mnie spotkać oraz mrówsona, będę brać malutki koreczek tam od Kubusia i będę chciał podłączyć go właśnie do tej kolonii, żeby miały mrówki trochę bardziej plastyczne to formikarium, bo widzę, że sam druk trzy D no dla większej kolonii musiałby być w tym momencie, żeby one mogły sobie to spokojnie wypełnić. No i moja kolonia była, wiecie, taka na tyle malutka, że tak jak się spodziewałem, że one wypełnią sobie to miejsce. Dlatego danie takiego malutkiego koreczka, tak naprawdę, no jeżeli dobrze pamiętam, no one są naprawdę malusieńkie, yy, powinno rozwiązać w tym momencie problem yy, u mnie i mrówki będą miały też wygodniej, żeby sobie to powypełniać, więc pewnie zobaczycie to już w kolejnych materiałach. A jeżeli byście chcieli w ogóle zaopatrzyć się w Pheidole megacephala, to u Mrówsona, czyli mojego partnera kanału, możecie je teraz zgarnąć za stówkę, bo widzę, że cały czas funkcjonuje na nie promocja. Więc jeżeli myślicie o założeniu swojej hodowli Pheidole megacephala, no to jest moim zdaniem idealna okazja. Ewentualnie możecie je nawet na Poznaniu kupić i ja Wam osobiście je wręczę, ale no to dla osób, które się wybierają na Exotic Fest. I w ogóle jestem zaszokowany, jak moje Pheidole megacephala nasyfiły mi na arenie. To jest dla mnie dość dziwnie obserwować to, jak mrówki tam totalnie zrobiły jakiś Saigon. Bardziej to przez to, że dawałem tam miód i mrówki zakopywały potem ten miód i miód się potem rozlewał i robiły z tego praktycznie potem gniazdo. To jest taka ciekawostka, śmiechostka.
Ale mimo to Pheidole megacephala, no strasznie mi teraz tam nasyfiły, więc pewnie widzicie w tym momencie, jak staram się to jako tako troszkę ogarnąć, chociaż pewnie będę próbować to w przyszłości jeszcze jakoś bardziej urządzić. Jeżeli macie jakieś koncepty lub też macie jakąś wizję, jak można urządzić tego typu formikarium, to dawajcie mi znać w D M-ach na Instagramie, bo na Exotic Festie planuję się troszkę poobkupywać właśnie w jakieś ozdoby i urządzić tym mrówkom jakąś ładną arenę, która będzie bardziej estetyczna niżeli ta obecna, bo bądźmy szczerzy, no wygląda jak totalny syf i totalna piaskownica. Ale za to nasze Erromyrma latinodis, które już mają tak wypchaną próbówkę, że nie da się na nią dosłownie patrzeć i mówić, że Boże mróweczki, jak wy tam macie ciasno, to właśnie skorzystały sobie z tego momentu, że Pheidole megacephala zmieniły sobie formikarium. Bo one w tym momencie dostały ode mnie właśnie ten druk trzy D. Oraz bardziej chciałem wam pokazać, jak ta kolonia już wyrosła, dlatego dostało ode mnie tutaj jeszcze karaczana. Dokładnie to jest karaczan turecki, więc one tam są w miarę szybkie, ale ten karaczan akurat już był trochę przeze mnie ściśnięty, więc on tak naprawdę już się zwijał do Walhalli. A mrówki myślałem, że się bardzo szybko zorganizują i ruszą do niego, a one dość wolno i ślamazarnie, tak naprawdę jak Szczęsny na bramce, wiecie, spokojnie, wszystko ogarniemy. No i tak sobie podchodziły do tego karaczana. Potem przybyło ich znacznie więcej, czyli ten szlak feromonowy już się utworzył mocniejszy. No i zaczęły jako tako atakować tego karaczana, choć tak naprawdę zaczęły nim już się zajmować bardziej pod względem wydobywania pożywienia, no i transportowania do samego gniazda. A gdy mrówki już trochę były bardziej aktywne na arenie i zaczęły po niej ogólnie furażerować, to przystąpiłem do akcji podłączania właśnie tego gniazda. I gdy podłączyłem to gniazdo, ustawiłem mrówkom możliwość wejścia bardziej na wężyk i wejścia do samego wężyka, żeby sprawdzić swoje nowe włości. No to mrówki o dziwo zaczęły tam bardzo szybko furażerować. Chociaż bardziej były zainteresowane nadal jedzonkiem, to pierwsi odkrywcy ruszyli do tego oto gniazda. Na początku sprawdzali sobie wężyk, czy jest bezpieczny, czy tam wszystko jest w porządku. Następnie wróciła ta robotnica do samej większej grupki robotnic, no i zaczęła utwarzać mocniejszy szlak feromonowy, przez co robotnice wchodzące do wężyka zaczęły wchodzić już większą ilością, no i zaczęły bardziej badać teren. No później było pierwsze wejście do gniazda, sprawdzenie samego gniazda. Oczywiście gniazdo wygląda źle. To jest gniazdo i tak wyczyszczone, tylko że ono już jest wieloletnie, więc ono wygląda tragicznie, ale to nie jest tak, że tam, nie wiem, dałem, wiecie, zaraz po Pheidole megacephala gniazdo niewyczyszczone. Ono było czyszczone, ale jest po prostu brudne, no i nie jestem w stanie doczyścić go do, wiecie, perfekcyjnego wyglądu. Ewentualnie jakbyście mieli jakieś protipy, to dawajcie mi znać w komentarzach. Bardzo chętnie się dowiem, jak można wyczyścić takie gniazdo bardziej, bo nie ukrywam, to nie jest jedyne, które muszę wyczyścić. Ale mimo to mrówki bardzo ochoczo zaczęły tam wchodzić i większą grupą się organizować. Aktualnie tam myślę, że dzieją się dość dziwne rzeczy, które możecie kojarzyć na przykład z TikToka.
Ewentualnie Erromyrma latinodis zostały squattersami i teraz, wiecie, przesiadują sobie w jakimś innym miejscu poza swoim domem i sobie tam siedzą, a gdy potrzebują wrócić do domku, to <laughs> wracają. Bo wiecie, dziwnie to wygląda, kiedy macie sporą część robotnic, która siedzi sobie w tym gnieździe i nic nie robi, i macie całą taką próbówkę robotnic, która mogłaby się spokojnie tutaj przenieść wraz z potomstwem, ale z jakiejś przyczyny tego nie robią. Troszkę nie wiem, z czego to wynika, czy wilgotność jest za duża w tym gnieździe, czy też mrówki mają jakiś dziwny plan, który dopiero tam realizują powolutku, albo może sprawdzają, czy wszystko jest tam w porządku i że ich jakieś patogeny nie załatwią. Cholera wie, ale na ten moment one tak przesiadują. I ja totalnie mam teraz taką wiksę w głowie, że o co chodzi, jest dla mnie to totalnie nielogiczne. Może wy możecie mi odpowiedzieć, chociaż ja zakładam, że raczej tu chodzi o wzywanie dziwnych istot z innego wymiaru i ja wierzę, że to jest prawdziwe lore tej historii i mrówki mają tam naprawdę złowieszczy plan. A w rzeczywistości no pewnie przekonamy się za parę dni, no bo one są w tym gnieździe dopiero drugi dzień. Obstawiam, że w przeciągu tygodnia się przeniosą. Sama kolonia Erromyrma latinodis na ten moment jeszcze mi nie uraczyła rójkami, bo pamiętajmy, że to jest gatunek, który rozmnaża się w gnieździe w sownie, czyli mamy tam kazirodcze rójki. Spodziewam się, że po przeprowadzce, jak mrówki się tam rozłożą i będą bardziej się czuły pewnie, no to najprawdopodobniej doczekamy się jakichś rójek od nich. No i wtedy może zrobię jeszcze alternatywną kolonię, która pójdzie do jakiegoś M K dwa i zobaczymy sobie, jak będą sobie radzić te mrówki właśnie w jakimś formikarium od mrówsona. A, i w ogóle zapomniałbym wam wspomnieć, ale do mrówsona wpadają atta i jeżeli ktoś by chciał hodować właśnie te oto mrówki, to będziecie mogli je zakupić na giełdzie w Exotic Festie, dokładnie to będą Atta Sexdens oraz będą trafiać do niego na sklep. Ja na ten moment nie planuję powrotu do Atta, ale jeżeli ktoś z was byłby zainteresowany, to gorąco polecam.